Witam, witam, witam was serdecznie w trzecim już odcinku. Za mną leci Masza i Niedźwiedź. No i co, z samego rana mój syn się tak bawił mocno, że niestety doszło do tragedii, no. Mianowicie pilot już nie żyje. Umarł. Muszę kupić teraz ten uniwersalny chyba. Robię kawę, małemu robię kaszkę właśnie. I wrócimy do was za chwilę. Co będziemy dzisiaj robić? Co będziemy dzisiaj robić? Co będziemy robić dzisiaj? Jeszcze nie wiesz tego. Zobaczmy, jak jest na balkonie. O Jezu, dzisiaj duchota. Suche, możesz wejść. Te kwiatki mają mokro, więc nie będę im podlewał. Nie zamykaj. No te kwiatki mi się najbardziej podobają. Jeszcze muszę tylko podlać borówkę. I tą jak człowiek chce przechytrzyć <clears throat> system, to traci dwa razy. A i w tym przypadku było tak też u mnie. Chciałem podgrzać jednocześnie mleko i kaszkę. Czyli zmiksowałem to razem i wsadziłem to do podgrzewacza. No wiadomo, że to zgęstniało, tak? Ale nie myślałem, że aż tak. Że zgęstnieje na tej zasadzie, że samo denko się zdąży podgrzać, a góra będzie zimna. No niestety, no. Kto chce być chytrym, dwa razy traci. Więc tym razem już podgrzewam najpierw mleko samo, a potem podgrzeję, znaczy dodam kaszki. No, tak. Daj. Jeszcze jedno chcę szybko, ale to nie zjesz już kaszki wtedy. I co ja, co? I co wtedy będzie? Kapetki. To, ale to proszę wyrzucić. Wyrzucimy to do śmieci?
Proszę, chodź, chodź, wyrzucimy tutaj, tak? Ja mam to wyrzucić? Ale tu nie ma już nic, misiu. Pusto. Zjadłeś. Rybko! Po krótkiej, lecz stanowczej wymianie zdań dogadaliśmy się z synem. Moi drodzy, pierwszy raz w życiu będę marynował. O, aparat mi się aż zaparował. Będę marynował czosnek. Ocet jest. Pilot oczywiście też rozwalony jest. No zobaczymy, no pierwszy raz mam przepis. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Zobaczymy, jak to będzie i efekt końcowy zobaczycie na końcu. A co robi dziecko? Bawi się swoim plecaczkiem. Tak? Maksiu? Bawisz się plecaczkiem? Uczy się. Chłop pilnie jak się zamyka i otwiera plecaczki. Moi drodzy, zobaczcie, jaka burza idzie nad Łodzią. A ja uwielbiam burzę, po prostu burza dla mnie to... No ja bym mógł siedzieć na przykład z krzesełkiem na dworzu, jakby nie padało, tylko grzmiało. To burza dla mnie to jest coś zajebistego. Czekamy na pioruny, bo już tutaj słyszałem parę razy pogrzmiało dość konkretnie. Więc właśnie efekt będzie tej burzy pewnie też zajebisty, bo dawno nie było burzy. Gdzieś tam zapowiadali, <clears throat> że ma być burza, ale dopiero wieczorem. Co prawda mamy godzinę chyba 13. No. 14 za 9 dokładnie, więc no jest fajnie, będzie fajnie. Może dziecko też się podoba burza, prawda? No, więc okna otwarte, czekamy na burzę, żeby trochę tego powietrza świeżego złapało. I co no? A ja marynuję swoje rzeczy, swój czosnek.
Już zamarynowany jest pierwszy słoik. Odwracamy do dołu i zakrywamy go. Wiem, że dziecięcym, ale musi być w ciepłym. A ja w tym czasie już przygotowywuję obiad dla mnie i dla syna. <clears throat> Nabieram sobie właśnie ziemniaczki. O, a dziecko samo się bawi. Tak, Maksiu? Jeździsz sobie autkiem? Aj, dy, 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 tak? Ijo, ijo, ijo robi policji. Ijo, ijo, ijo. No. Więc można wszystko zrobić, jeśli się chce i się potrafi. A obiad też się dość szybko przygotowywuje. Przy takim grzecznym dziecku to w ogóle, powiem wam, ja się czasami czuję przez te 3 dni, jakbym go w ogóle nie miał, jakby go nie było w ogóle w tym domu. Tak się zachowywał grzecznie i w ogóle, nie wiem, może dlatego, że ja mam swoje zasady i on też wie, na co może sobie pozwolić, na co nie. A u mamy to wiadomo, jak to jest u mamy. Mama na wszystko pozwoli, bo to dziecko, no to później mają matki problemy na głowach. No, jeszcze raz, pokaż. Jak ty to wkładasz, no. No, no, chodź. Grzmi, burza. Idzie burza. No, dobrze, dobrze, dobrze. O, tak. O, blisko było. O, i mocno, i mocno. Mocno. O, teraz się tu nam rozszczepiło. Moi drodzy, burza już nadchodzi wielkimi krokami, już ją słychać. Ale ona przeszła bokiem. Ona sobie przeszła tam nad tym. To do bani. Tutaj nam panowie ogrodnicy zrobili w tamtym miejscu. Wysypali. I tutaj obok też. No i kwiatki widać. No co? Zabawa? Powiedz coś do kamery. Nic nie powiesz. No i co? To kiedy do Zakopanego jedziemy, Maksiu? Kiedy jedziemy do Zakopanego na Krupówki? No, ba.
O, ty mnie będziesz bił? Ała! A ty mały. A, wojna na poduszki! Bum! A. A. I bum, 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 bum. Panią chmurką. A ty. Tak będziesz bił? O, bu, ba, bu. O, daj mi chmurkę. Moja. Moja to jest. Moja. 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 A ty. No i takiego mam właśnie szkraba. Ty gryzoniu. Ty gryzoniu. Chciałem zmienić bluzkę, bo na vlogu powiedzą, że o, chodzi w jednej bluzce 3 dni. <laughs> Więc trzeba zmienić na teraz klub motocyklowy. Co będziemy robić, jak będzie burza? Tak? Będziemy oglądać. Słonko, nie wchodź tam. No, no, no i bęc. Nie ściągaj tego, hej, rybka! No, więc tak to widzicie, jak to jest z dzieckiem. Dziękuję w ogóle za fajny odzew pod poprzednim odcinkiem. Boże, już się nie mogę wysłowić. Bardzo miło, że tak żeście przyjęli te odcinki. Vlogi, bo to nie są odcinki. No, odcinki swoją drogą, ale no takie vlogmasy, można powiedzieć. Bardzo mi to w ogóle... Nie wiedziałem, że to się przyjmie. Ale chmura. Nie zobaczycie chyba raczej. Chyba że... No o. Dość mocno tam jest chmura. Ciemna. No nieważne. W każdym bądź razie... W każdym bądź razie też bardzo mi się miło zrobiło i fajnie. Będę na pewno nagrywał więcej takich właśnie filmików, vlogów, z jakichś właśnie wypadów. Zobaczymy jeszcze, bo to są takie, powiedziałbym, że pierwsze. No jeszcze planuję wypad z dzieckiem w jedno miejsce. Wypad z dzieckiem w jedno miejsce, ale to, że tak powiem, Co się śmiejesz? Wszystko mi rzucił na podłogę. No ty. O. To jest robak. Co to za robak tam chodzi? Co to za robak? No i bęc. I on taka, to jest jego najlepsza zabawa. Więc powiem wam, że tak, no na pewno niedługo na basen będziemy szli. Też, znaczy dzisiaj może, dzisiaj nie akurat, ale jest fajnych dużo planów. No, pomachaj do kamery. Pomachasz? Tak, brawo. Brawo! Nie, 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 nie. Dziubek, ty już też taki vloger jesteś? Ty też taki vloger chcesz być jak tata? Tak? Hopa. Dobrze. A jak robi żabka? Jak robi żabka? Pokażesz? Jak robi żabka? No nie, no tak żabka nie robi. Chodź. Zobacz. Up. Tak jest. Jeszcze raz. Hop. Tak robi żabka. No żabka, hop. Brawo! Hop. No już. Pomachasz? Pomachamy razem. Zrobimy papa dla widza. Papa dla widza, papa. Piątka. Brawo. Piona. No. Także ja się z wami żegnam. Maksiu też się żegna. Też się pożegna, papa. Wow. Dawaj, zrobimy papa. Dla widza ostatni raz papa. Papa. I piątka dla mnie. Brawo. No, także widzicie. Syn już się uczy od najmniej, od najlepszych vlogi robić. Tak? No, także ja się z wami żegnam. Dziękuję za liczne, za takie ciepłe przyjęcie mnie. Myślę, że tych vlogów będzie częściej, będzie ich więcej. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, łapkę, komentarz jakiś fajny i w ogóle już i tak jest dużo, więc cieszę się bardzo. No, zobaczcie, co mój syn zrobił. Jest tam kto? Puk, puk! <laughs> Zamykamy. Pa, pa! Dzień dobry! <laughs> Tak? Puk, puk! Dzień dobry!
Papazu. Takie to mój syn ma zabawy. Jeden, dwa. Ktoś widzę, że tutaj naszą ulubioną piosenkę byłą, którą już... O, to takiej muzyki jeszcze dla dzieci nie znałem, nauki. No i ważne, chciałem jeszcze wam się tylko powiedzieć, że burza przeszła koło nas i nie zauważyłem i nie usłyszałem grzmotów ani piorunów. Znaczy kilka usłyszałem, ale to tak niewiele. To tyle ode mnie. Ej! Na razie.